Witam Państwa w 2010 roku!
Właśnie mi eksplodowała odżywka w ręce.
Ale świetny dowcip na początek. <coughs> Tak.
Jak tak będzie szło dzisiaj na dzisiejszym występie.
Oby tak dalej.
Tak, życzymy sobie tego po prostu, żeby ten rok był tak dobry jak ten dowcip przed chwilą.
To 200 występów prawie, tak?
Poważnie.
Chyba to, co nam się udało.
Udało nam się, tak.
Najfajniejsze było.
No, nam się przeżyć ten rok,
2009.
2009.
no, 2009 udało nam się go przeżyć godnie, <laughs> godnie.
Tutaj bym nie szastał tym słowem.
<laughs> Zdarzyło się parę rzeczy, że tam, no, ale nie musicie o tym wiedzieć. Ważne, że my sobie zdajemy sprawę, że po prostu...
Ważne, że to nie wyszło nigdzie na internecie.
No, że my sobie zdajemy sprawę, że przegięliśmy.
<laughs> No.
No i tego i w tym roku sobie życzymy.
Udało nam się zrobić premierę, która okazuje się, że tak ten nowy rok zaczęliśmy, robimy sobie próby i okazuje się, że musimy jeszcze więcej zrobić do tych rzeczy i nie mamy czasu, ale zrobimy.
No to...
Dużo bardzo rzeczy nam się udało w zeszłym roku. Cześć. Udało nam się bardzo dużo. Na przykład udało nam się zorganizować Karolowi Boa w kolorze telewizyjnej dwójki. Jest to bardzo ciężkie do dostania. Zazwyczaj dają to za darmo na każdej imprezie telewizyjnej, także no, mieliśmy sporo dochodu. Ale Karol ma teraz to boa i nawet w nim śpi, tylko w nim. Znaczy nie, żebym widział na żywo, ale mam internet.
I połączeniami.
No, nowe piosenki do hymnu 2012.
To będzie!
No i nie musimy dodawać, że będzie też nowy śruba.
No.
<laughs> Mamy dużo nowych
Tam się coś w ogóle dzieje, są jakieś dziewczyny, no.
Znaczy nie wiem, czy to są dziewczyny, ale przyszły cukierków.